Hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A w dzisiejszym filmie wypada wyjątkowo święto, czyli Dzień Psa. Zapraszam na film. Na początku chciałem dać Wam kilka informacji odnośnie tego właśnie święta. Zacznę od tego, że Dzień Psa wypada 1 lipca. Konkretna data powstania tego święta pada na 2007 rok i Dzień Psa możemy nazwać również Światowym Dniem Psa. Dzień Psa jest obchodzony głównie w Polsce, a sam pomysł na to święto powstało z inicjatywy polskiego czasopisma, które nazywał się Przyjaciel Pies. Możecie zastanawiać się nad tym, dlaczego Światowy Dzień Psa wypada 1 lipca. Jest to data nieprzypadkowa. Jest to związane z tym, że w czasie wakacji bezdomność psów rośnie, a właśnie w Światowym Dniu Psa często promowana jest adopcja piesków ze schroniska oraz dzięki tej inicjatywie świadomość opiekunów psów rośnie. A teraz pokażę Wam prezent, który kupiłam Alince z okazji Światowego Dnia Psa.
Oto jest mój prezent dla Alinki. Jest to taka zabawka bardzo prosta, edukacyjna. Kupiłam ją na Allegro. Bardzo dbałam o to, żeby mój pies miał różnego rodzaju rozwijającego zabawki właśnie. To jest jedna z takich prostszych zabawek. Ale myślę, że też fajnie sprawdzi, jak i u psa zresztą, tak i myślę, że też u kota. Myślę, że jest ona naprawdę prosta w obsłudze. Zaraz zobaczymy, czy mojemu psu będzie się podobała właśnie ta zabawka.
Tak właśnie wygląda ta zabawka, gra edukacyjna dla pieska, gdzie jest bardzo prosta. O co w niej dokładnie chodzi? Tutaj mamy taki oczywiście przesuwacz i tu mamy różnego rodzaju dziury naprzeciwko siebie. Obracamy zabaweczką, przesuwacz się przesuwa i są dziury w różnych miejscach. Także pies może obracać sobie dookoła tą zabawką. Zawsze gdzieś jakieś dziury znajdzie właśnie. To jest w tej zabawce bardzo fajne, a zarazem myślę, że bardzo proste. Zaraz Alinka przetestuje właśnie tą zabawkę. Chciałam dodać, że na Allegro ta zabawka kosztowała naprawdę tanio, zabawkę edukacyjną kosztowała 13-14 zł bez dostawy. Więc jest bardzo prosta, fajna myślę. Pamiętajmy jednak o tym, że tutaj należy dać do tych dziurek, żebym nie zapomniałam wcześniej powiedzieć, smakołyki, żeby pies miał co właśnie, czego szukać, za czym węszyć. Teraz pokażę Wam mniej więcej, jak to przygotuję. Może sobie wrócimy troszeczkę zabaweczką.
Tak, żeby różne dziury były w różnych miejscach może zajęte, zamknięte i właśnie z tą karmą, słową tę karmę, słowego smaczki. No ale zobaczymy, czy sobie z tym poradzi. Także weźmy i może zamkniemy pierwszą tą i zobaczymy, jak jej pójdzie właśnie szukanie tych smaczków, czy żeby wrócić, czy nie. No to wołam Alinkę, żeby zobaczyła swój prezent z okazji Światowego Dnia Psa. Jest już nasza testerka nowej zabawki. Teraz zobaczymy, czy jej się uda właśnie test tej zabawki. Czy zgadnie, co ma robić. Proszę. Nie drap, Alinka, nie wolno. Nie wolno. Puść. Nie wolno drapać. Wiecie, Alinka bardzo lubi drapać w takich zabawkach, ale często uczy właśnie nie drapała i niszczyła tych zabawek. Także jak na razie myśli, Alinko, nie drap, proszę cię, nie wolno. Na razie myśli właśnie, jak tą zabawkę jeszcze rozgryźć z tego, co widzę. Wydawała się taka prosta, znaczy nie jest taka bardzo prosta. Przejdę tutaj, bardziej wam pokazać. Alinka, noskiem, noskiem, nie, nie noskiem, noskiem, skarbusiu. Tak musisz robić, o. Zgadniesz? Sama? No trudno, jeżeli zabawka będzie trochę bardziej zniszczona z samego początku. Alinka, nie wolno. Także Alinka dochodzi do tego, jak tą zabawką się bawić. Ach, spadnie.
Ciekawa jestem, wszystko zgadła, zaraz zobaczymy. Posprawdzam po prostu sobie. O, widzicie? Chyba wszystko zgadła. Także Alinka właśnie rozgryza tą zabawkę. Wie jak się nią bawić. No troszkę jej to dłużej zajęło, okazała się nie taka prosta. No ale myślę, że się podobało. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!